Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. I jak zawsze przygotowałam dla Was pracę prostą, ale wydaje mi się, że dość wyjątkową, bo jakoś nie widziałam, żeby ktokolwiek robił pocztówki świąteczne. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Na pomysł zrobienia pocztówki wpadłam tak naprawdę przy okazji, ponieważ w Zielonych Kotach zakupiłam taki specjalny zestaw Sizzixa do robienia znaczków. I tak pomyślałam, że jakoś nie bardzo mi się chce bawić mix mediowo. O, tu właśnie jest ten zestaw. Ale może warto zrobić szybką, naprawdę szybką pracę świąteczną, na tak zwane już chyba, nie wiem, ostatnie 5 sekund. I taką pocztówkę można śmiało wysłać do znajomych, rodziny. Oczywiście nie fejkowymi znaczkami, ale ogólnie sama idea myślę, że jest całkiem fajna i szybka do wykonania. Zatem jak zrobić takie znaczki? Po pierwsze, mamy zestaw, w którym są zarówno stemple, jak i wykrojniki. Sposobów na zrobienie tych znaczków jest naprawdę spory, ja Wam tylko pokażę kilka z nich, ale zachęcam do zabawy, jeżeli na przykład posiadacie ten zestaw, a jeżeli nie, to oczywiście znajdziecie go w sklepie zielonekoty.pl. Linki do produktów zresztą zostawię na dole w opisie. Pierwszy typ znaczków jest banalnie prosty. Stempel, odbijamy tło, drugi stempel, odbijamy rameczkę. I teraz w zależności od tego, jaką macie fantazję, w tym zestawie są najróżniejsze stempelki, a to z cyframi, a to odbity stempel, gdzie to ma iść, i dodatkowe jakieś elementy, tak jak tu widzicie, śnieżynka czy cukierek. Od Was zależy, jak chcecie, możecie to stemplować od razu na tle, ale to za chwilę, lub tak właśnie jak ja osobno, ponieważ do tych wszystkich elementów ten zestaw posiada wykrojniki. A przy okazji, jak widzicie, zmieniłam tło, na czym robię te moje wszystkie prace. Słuchajcie, zainwestowałam sobie w małą, turystyczną szklaną matę od Tima Holtza i muszę Wam powiedzieć, że super się sprawdza. Jeżeli zastanawialiście się kiedyś, a na przykład duża Wam się nie mieści, albo no nie chcecie aż takiej dużej, to naprawdę wszystkimi rączkami i nóżkami Wam serdecznie polecam. I jeśli chodzi też o przygotowanie tych znaczków, to tak naprawdę od Was zależy, od czego zaczniecie. Czy najpierw od tła i wszystkich elementów i dopiero potem na końcu będziecie wycinać kształt znaczka, czy właśnie zaczniecie od kształtu znaczka, a dopiero na nim będziecie budować całą kompozycję.
Kolejnym sposobem na zrobienie znaczka jest wykonanie tak zwanego tła ombre. Zaczynam tym razem od ramki czarno-białej, którą następnie zamaskuję przy pomocy taśmy, wszystko jedno jakiej, i następnie będę wykonywała ombre. Tu wybrałam dwa kolory, Craft Pistachio i Pine Needles, które są, podobnie zresztą jak wszystkie, tuszami Distress Oxide. No właśnie, święta świętami, ale tak naprawdę można wykorzystać i inne stemple, żeby przygotować bardziej uniwersalne znaczki. Świetnie się do tego nadadzą stemple Tima Holtza z takimi wszystkimi drobnymi napisami, czy właśnie ten zestaw Field Notes, czy na przykład Tidbits, albo nawet Eccentric. Do zdobienia znaczków wybrałam dwa kolory, Antique Linen, a także Black Soot. I jak widać, ten Antique Linen nie za bardzo zadziałał na tym tle, w związku z tym poprawiam go Hero Hues, czyli kolorem Unicorn, moim zresztą ulubionym białym tuszem. No i w końcu nadszedł czas, żeby to wszystko powycinać. Ja do tego używam małej maszynki, bo super się te wszystkie wykrojniczki na niej mieszczą. A wiadomo, że SideKick jest mały, poręczny i zawsze można go sobie gdzieś tam na biureczku przytrzymać. Także jak ktoś kiedyś się zastanawiał, czy warto kupić, i owszem, no chyba że używacie wyłącznie dużych wykrojników, no to wtedy wiadomo, że nie. Ale muszę Wam powiedzieć, że ja w swojej pracowni bardzo często używam tego malucha. A, i ten prostokątny znaczek oczywiście można zrobić albo w pionie, albo w poziomie. No z kwadratem raczej nie za wiele się <laughs> poszaleje. Ale no właśnie, tu chociaż mamy jeszcze jakby trzeci typ znaczka, więc tak naprawdę w sumie mamy trzy. Tu jeszcze postanowiłam upiększyć znaczki. W jednym z tych zestawów z napisami znalazłam 15 centów i dodaję je po prostu do znaczków.
Skoro tło w pierwszym typie znaczków zostało już wykonane całkowicie, to zostaje tylko przyklejenie ozdóbek. Oczywiście ja chcę, żeby to było najbardziej płasko jak się da, ale też bardzo fajnie będzie wyglądało na małych kostkach dystansowych, co temu znaczkowi nada trochę takiej trójwymiarowości. No, teraz w końcu zajmiemy się samą pocztówką. Zaczynam od strony adresowej i w ramach napisów czy życzeń wykorzystuję stemple, które są w tym zestawie Sizzixa razem ze znaczkami. Oczywiście są to napisy angielskie, ale po pierwsze raz, że nie przeszkadza, większość z nas zna język angielski, ale na rynku jest masa najróżniejszych stempli tego typu, więc jeżeli nie chce Wam się samemu <laughs> wypełniać albo potrzebujecie na szybko rzeczywiście i użyć stempla z życzeniami, to naprawdę sporo firm polskich ma w tej chwili takich stempli, więc po prostu polecam przeszukać sklep Zielone Koty i na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jeśli chodzi o podział strony, to ja oczywiście robię to odręcznie, ale są również stemple, które możecie wykorzystać właśnie z takimi przeszyciami i to już w ogóle wtedy będzie full profesjonalnie, jeżeli chodzi właśnie o takie wykończenia. Ale wydaje mi się, że ręczne są też fajne, bo przynajmniej pokazuje, że ta kartka została przez Was wykonana, a nie wydrukowana gdzieś na jakiejś drukarce czy w drukarni. Ostatnim etapem na tej stronie jest przyklejenie znaczka i zabieramy się za dekorację pocztówki. A, jeszcze nie, trzeba naprawdę wykończyć, czyli żeby było bardzo podobne czy zbliżone do pocztówki, która przeszła przez pocztę. I tak wygląda efekt końcowy. Do wykonania grafiki na pocztówce użyję starszego stempla Tima Holtza z bardzo fajnym jelonkiem, ale przede wszystkim z drzewami. Do kolorowania wykorzystam akwarelki, ale nie byle jakie. One są stworzone z kredeczek akwarelowych Tima Holtza, gdzie po prostu te łupinki, czy też te obierki z kredek zebrałam w takie małe pojemniczki akwarelkowe, zalałam wodą i w ten sposób stworzyłam swoją własną kolekcję akwarelek. Jest to zresztą bardzo fajny sposób na wykorzystanie na różne sposoby tych kredek, jako że produkty Tima Holtza pozwalają na tego typu eksperymenty i zabawy.
Oczywiście na moich pracach nie może zabraknąć chlapań, więc i tutaj raz, że z tego samego koloru akwarelki, co robiłam tło, a poza tym również moim ulubionym spritzem, czyli Antique linen, bo on jest taki przepięknie złotawy. Oczywiście warstwy pomiędzy wszystkimi etapami zawsze podsuszam, żeby nie było właśnie problemu, że coś się rozmarze, czy coś zaniknie. Tutaj również wykorzystuję Distress Oxide do odbicia stempla, bo no właśnie tak jak tutaj, że wyjdzie to dość blado, zawsze można przy pomocy pędzla i wody poprawić to, no i trochę może podrasować te wzory, tu w przypadku choineczki. I tak prezentuje się gotowa praca. Oczywiście też nie mogło zabraknąć białych chlapnięć, bo wiadomo, ale też ta praca wydała mi się trochę za ciemna i stwierdziłam, że te choineczki są zbyt ciemne, więc dodałam białym mazakiem coś na kształt śniegu. No i myślę, że wyszło naprawdę bardzo fajnie. Mam nadzieję, że pomysł na pocztówkę świąteczną, a przede wszystkim na znaczki, przypadł Wam do gustu i może sami spróbujecie wykonać taką pracę. Zachęcam serdecznie. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca i zachęcam jak zawsze do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym tutorialu. Pa, pa!